Podczas trzecich playtestów z Dark and Darker nastukaliśmy z chłopakami ponad sto godzin rozgrywki i w zdecydowanej większości, przyznaję, było to w grupie. Często wpadacie do mnie na streama, link w opisie, wpadajcie, bo streamy są codziennie, i mówicie, że nie da się grać solo w tę gierkę, jest to niemożliwe. To skoro jestem starym, upartym osłem, specjalnie zacząłem stream wcześniej, zanim dołączyli kumple, i przekonamy się, czy rzeczywiście nie da się grać solo.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G dwa A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję.
Ja bym generalnie spróbował, z racji, że nie da się w tą grę grać solo, to spróbowałbym właśnie barbarzyńcą solo. I wychodząc w podstawowym girze jedynie biorę sobie leczenie. Na spokojnie sobie pójść, wybierać sobie walki, które chcemy walczyć, unikać konfliktów, które, których na pewno nie możemy wygrać i zobaczymy, co się stanie, nie? Iś. Dobra. Trzy łby jednym cięciem, no. No już tak trzy na jeden się udawało wygrywać jakieś tam pojedyncze, pojedyncze potyczki. O. <laughs> Nie zdążyłem dobiec do niego. Ej! E! Co jest, kurwa? O, o kurwa! Pułapka tu jest. Oho. Kurde! Ajajaj! Do takiej sytuacji powinienem mieć e, potkę Invisa. Spróbujmy tędy. O kurwa, znowu te kolce! <laughs> O, sorry, bo nie da się grać solo, widzowie, w tą grę. Witold pomocnik i Barbarianuk. Sorry, sorry, chłopaki. O kurwa! Jezus, jak się wystraszyłem, ty! Łotrzyk zajebany! Kurwa, jak się wystraszyłem tego łotrzyka! Masakra! <laughs> Jebany! Aż sobie grę zminimalizowałem, bez kitu. <laughs> Kurwa, jebany. Szapoba. Jebany, dobrze mnie podszedł, bardzo ładnie. Jakbym nie wystraszył się i nie zminimalizował sobie gierki na sekundę, to myślę, żebym się odmachnął i go zabił, nie? Bo on mnie bardzo lekko obił. Chyba jeden. <laughs> Wracaj tu. <laughs> Nie da się grać solo, widzowie. Musi być w tej grze solo queue, bo inaczej się nie da grać. No chodź. Sam jesteś?
O kurwa, jeszcze żyjesz? Ja pierdolę, chłopie. Ale był twardy. Dobra, chodź, chodź. Chodź, chodź, kurwa. Kolejnych dwóch. Nie da się grać solo, widzowie. Nie da się grać solo. Ile już? Pięć fragów, ta? Nie ma problemu. Zdążę, co? Au. Dobra, wychodzimy. Pięć fragów ujebanych, kurde, graczy. Nie da się grać solo, widzowie. No nie da się, nie da, nie da się po prostu. Nie da się grać solo, nie da się uciec, nie da się zabić graczy w grupach. Nie da się po prostu. Ile siły? trzydzieści jeden siły ma. Ej, bo ja myślałem, żeby może też zrobić build na pijanego barba. Że nosić ze sobą i oprócz tego, że potkę, albo zamiast nawet, bo nie wiem, czy będę miał czas, żeby wypić to, tamto, ale zamiast tego kupić sobie kilka y, kufelków piwa, które na piętnaście sekund podbijają siłę o jedenaście, to kurde, jak ja mam trzydzieści jeden normalnie, no to bym miał czterdzieści dwa siły. Kupuję, bo i tak te pieniądze mi ty, nie są potrzebne. Normalnie będę kufel piwa przed bitką żłopał. Tylko że move speed to ogranicza mocno, nie? Bo się jest najebanym. No ale okej, zobaczymy. Może się uda. Dobra, teraz nowy mecz na spokojnie, kurde. No, trzeba po prostu dobre momenty wybierać na bitki i tyle. Albo zaskakujesz, tak żeby mieć pierwszy hit. Jak masz pierwszy hit, to to już daje ci taką o, przewagę. Rogal chyba, Rogal. A tu będzie szedł tym przejściem. Barbarzyńca robi zasadzkę na Rogala, Mistrzostwo Świata. On raczej tam nie pójdzie, bo tam jest trudny pokój dla Rogala. Musi tędy przejść. <laughs> To był Ranger jednak. To był jednak Ranger. Chłop jak się obrócił. O no, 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 no! <laughs> Co tu jeszcze był? Co ja tu słyszałem? No, bez kitu, coś tu było. Wyłaź, szarlatanie. Kurwa, chyba mam paranoję. Bez kitu. Oj, strefa idzie. Musimy się spieszyć. A! Kurwa, to mnie dużo kosztowało. Barania to... A! O nie, co ja robię? Kurwa, musimy iść. Strasznie mnie pokarał ten. To jest... Nie, nie można... Generalnie jak grasz solo, to kluczem jest to, żeby cię moby nie zbijały ci H P, bo ty potrzebujesz każdego procenta swojego H P na bitki, nie? Kurwa, mamy portal wyjścia. Zróbmy tak. Z racji, że gramy solo i ważny w chuj jest dla nas zarobek, no nie? Oła! Kurwa.
Napychamy sobie po prostu ekwipunek i wychodzimy, nie? Essa fiutessa. Nie da się grać solo, widzowie, nie da się. Jakbym był w grupie, to wiadomo, nie? Byśmy szukali dalej jakichś przygód. No ale solo, no to trzeba napchać se kieszenie, wyjść i pozdro, nie? Zaraz zobaczymy, ile tutaj uciłałem. Ze sto golda pewnie? Tak wnioskuję. E, sto dziesięć, sto dziesięć, no sto czterdzieści golda myślę, że tak można w zaokrągleniu. No to nie jest dużo, biorąc pod uwagę, że ja około stu golda na leczenie wydaje, nie? Na mecz. Jakiś kleryk solo. Kleryk solo, niezły jaja. Tutaj też jakiś kleryk solo. Chyba dużo solówkowiczów, jak tak patrzę. No ale bez kitu, tak? Odnalazłem trochę swoją, swoją miłość do barba, nie? Nadal Rogal numer jeden. Rogal jest zajebisty. A tak, Rogal, Kleryk, Barb. Chyba trzy moje ulubione klasy. Lecymy. Lecymy! Let's go! Nic nie widzę! <laughs> Nie! Nie! A jednego wziąłem ze sobą, kurwa. <laughs> Bardzo głupio do tej bitki pod, podszedłem, <laughs> ale się tak podnieciłem, że, że jestem pijany, że niesamowite. <laughs> Nie da się grać solo, widzowie. Jakbym tego pierwszego trafił, ale przez to, że mi się tak perspektywa zajebała, to źle ciąłem, po prostu myszkę źle pociągnąłem. Jakbym tego pierwszego trafił, to bym go zabił i bym zdążył jeszcze y, uciec przed tym magiem za róg, nie? <laughs> Ale chyba jednak y, Potion of Protection jest trochę bardziej praktyczne, tak mi się wydaje. Chyba na kleryku to jednak, na kleryku jak masz tego perka, który niweluje efekty pijaństwa, to wtedy to się najbardziej opłaca, nie? No bo jednak przeszkadza, no powiem szczerze, tego swinga. Znaczy myślę, że z praktyką bym się przyzwyczaił do tego efektu, no nie? Ale jednak e, nie sądziłem, że aż tak wjeżdża na banie, jak się to piwo wyżłopie. Kiszak, powiem ci tak, nie da się grać solo.
Kurwa, takie... No. Nie da się grać solo.
Nie da się. Nie da się grać solo.
No nie da, kurwa.
Wchodzę do meczu,
Duo też się nie da.
Nie da.
najebałem pięciu chłopa, wyszedłem z plecakiem lutu, nie da się kurwa grać solo.
Nie da, kurwa.